Głos się rozchodzi!
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku LPG Majstra. Mam dzisiaj wyjątkową okazję startować w rajdzie Walimska Zimówka. Startować, jechać po trasie. Jest ze mną Piotr. Piotr czuwa tutaj nad poprawnością wjazdu na PK startowy. Piotr, powiedz kilka słów, o co tutaj chodzi naszym widzom.
Tak, cieszę się, że jesteście tutaj z nami, a tak naprawdę tutaj na tym PKC nadajemy terminy, dokładny czas, tam z tyłu za nami jest zegar, jest tablica, załogi przyjeżdżają i nadajemy mi czas, o której wjeżdżają na tak naprawdę start, gdzie jest konkretny pomiar czasu, i tam już jest chronometraż, one startują. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście z nami, dzięki temu mam okazję troszeczkę poszerzyć wiedzę o bezpieczeństwie na rajdach samochodowych. Cieszę się, że nam wspieracie z nami, że możemy dotrzeć do tych młodych widzów i oczywiście tych starszych też, którzy dzięki temu możemy powiedzieć trochę więcej o bezpieczeństwie. Stawajcie zawsze tam, gdzie możecie, gdzie nie są czerwone szykany, gdzie nie ma za dużo czerwonych taśm. Tak naprawdę najważniejsze to, żeby słuchać się sędziów sportowych i dzięki, że mogę dzięki waszym kanałom i zasięgom to powiedzieć. Słuchajcie sędziów w kamizelkach, bo oni dbają o wasze bezpieczeństwo. A dzisiaj będziemy mieć dużo pracy, bo jest ślisko, będzie fajny widowiskowy rajd. Mam nadzieję, że będziecie mieć fajne ujęcia. No ale z drugiej strony pamiętajcie o bezpieczeństwie. No i życzę mi zabawy, chłopaki. Powodzenia.
Dzięki. Dziękujemy Piotrowi. Kibice jadą. Cześć.
Wierni kibice!
Jedźcie, jedźcie. Dzień. Jadą kibice, tak jak widzicie, jeszcze mamy około 5 czy 6 minut do startu. 9:06, a my startujemy 9:17. No to jeszcze mamy 11 minut. I to będzie taki cykl znowu odcinków LPG Majstra, w których podzielimy go na odcinki. Pokażę Wam, jak wygląda rajd oczami ze środka samochodu, jak pracują osoby funkcyjne, jacy są wspaniali kibice, w ogóle walim rajdowy i cała tutaj ekipa, to jest mega ekipa, nie będę wszystkich z imienia i nazwiska wymieniał, bo jest RODO, ale pewnie uda nam się pokazać. Jedzie samochodzik Subaru z literką B, także będziemy fajnie, pada śnieg. Będziemy się tutaj, mam nadzieję, dobrze bawili. Mamy linę, mamy różne rzeczy, w razie czego, żeby pomagać. Jesteśmy tutaj jako samochód z literką A do pomocy organizatorowi i taka jest główna nasza funkcja. Także będziemy wsiadać do samochodu i resztę już będziemy nagrywać ze środka. Teraz Marek.
Mogę mieć prośbę, żebyś mi troszeczkę szybę upuścił z tyłu. Tak tyle, żeby nie parowało.
Szybę co zrobił? A, tylną, dobra.
Z Markiem jedzie Filip, podejdziemy na chwilę. Filip, masz notatki ze sobą? Jesteś szczęśliwy nareszcie ten moment.
Tak jest, dokładnie tak. Jestem szczęśliwy, siedzę na swoim miejscu i teraz będziemy się bawić.
No to życzę ci powodzenia. Jeszcze tylko dodamy, że na WOŚP przekazałeś sumę pieniędzy, nie powiemy jaką, nieważne, ale nagrodą jest przejażdżka z Markiem.
Tak, niech to zostanie naszą tajemnicą. Tak jest, tak jest.
Trzymajcie się.
Dziękuję.
I ruszyliśmy, a na trasie pan Mateusz kontroluje sytuację.
O Jezus Maria, ile to jest ludzi.
Co? O.
Lewy 2. <laughs> Ale jest, no, faktycznie czuć.
Jesteśmy na drugim punkcie kontroli czasu, czyli zjechaliśmy z gór, przejechaliśmy tu cały czas śnieg, w wyższej partii gór rzęsisty śnieg, na dole pada deszcz. I jesteśmy teraz w miejscowości Rościszów i będziemy się pieli pod górę. Im wyżej, tym więcej śniegu i większe płatki. Miga światełko?
Miga, zajebiście.
To jedziemy, tak?
Tak, tak.
Cześć Waldzi.
Cześć, majster, jak tam kibice?
Mgławice. Grzeczni, ładni, tak.
Grzeczni? Tak?
Krzyczą, cieszą się.
No to dobrze.
Pozdrawiają.
To na bazę zapraszam.
Tu w prawo dajemy, nie?
Tak, w prawo jedziecie, no. Ale autobus, ja pierdolę.
Dobra. <laughs> Chcesz być w telewizji? No chodź. A co, rajd oglądacie? Powiedz.
Tak, oglądamy rajd.
To ja powiem ci, jest taki kanał KME i ja jestem LPG Majster. I jak chcesz pozdrowić, to musisz poszukać potem takiego filmu i pozdrawiaj mamę i kogo chcesz i coś powiedz o rajdzie.
Pozdrawiam mamę i moją siostrę i było bardzo fajnie na rajdzie.
A to już wracacie do domu? Nie będziecie następnego odcinka oglądać?
Tak. Tak, nie będziemy już oglądać. Bo
Powiedz jeszcze, jak masz na imię i z kim byłeś tutaj na rajdzie.
mam na imię Piotrek i byłem z tatą, z wujkiem, z moim kolegą i jego rodzicami i jego dziadkiem i babcią.
No dobra, cześć Piotrek, trzymaj się. Także jedni kibice już wracają do domków, a tu jeszcze 4 odcinki specjalne, czyli 1/3 rajdu jest w tej chwili za nami. No i bawimy się dalej. Pogoda dopisuje, w górnych partiach mgła, pada śnieg. Jak zjechaliśmy na dół na sekcji dojazdowej padał deszcz, no ale jakby warunki się pogarszają, myślę, z odcinka na odcinek. Zaraz będziemy drugi raz jechali, to będziemy wiedzieli co i jak. Mamy chwilkę czasu, jest mój przyjaciel Waldek, który nie usiedzi spokojnie i gdyby nie Waldek i cała rzesza tutaj życzliwych ludzi, nie byłoby dzisiaj tego rajdu. Powiedz, Waldek, jak do tej pory rajd przebiega, czy jesteś zadowolony? Pogoda dopisała wyjątkowo.
No pogoda dopisała wyjątkowo, już rajd obecnie ma około 10 minut opóźnienia, ale już to korygujemy na komasacji i kolejna pętla ruszy na pewno o czasie.
Bez żadnych na razie wypadków drobnych, coś tam się ktoś obrócił, ale jest chyba dobrze wszystko.
Tak, jest dobrze. Tam jakaś obróbka, obcierka, ale generalnie widzę, zawodnicy uważają. Poza tym no, warunki są jakie są i nie można się zbytnio rozpędzić i wszyscy no, na pewno bardzo też uważają. No, pierwsza pętla wiadomo zapoznawcza, teraz zobaczymy, co będzie na drugiej, bo na drugiej to się zaczyna gonienie.
Na drugiej widzę mgłę, jest dużo większa mgła i myślę, że warunki gorsze.
Warunki gorsze, natomiast tutaj z tego co słyszę na Rościszowie przyczepność się bardzo poprawia. Nie wiem jak na Walimiu, ale na Rościszowie jest coraz szybciej. Każdy czas, który widzimy, co załoga dojeżdża, to coraz lepsze czasy.
Czyli widoczność gorsza, a przyczepność lepsza.
Lepsza.
Waldek, piątka.
Piątka.
Cześć.
Dobry, witamy.
Chłopaki, szybciutko, jak się wam jedzie dzisiaj?
Bardzo dobrze, ten drugi odcinek lepszy, dużo frajdy, fajnie jest.
Jeszcze jakbyś się przedstawił.
Michał Stróżyk.
I Honda Civic, jakich tu dzisiaj wiele.
Tak, dokładnie, 8 chyba mamy w klasie z tego co naliczyłem.
No to powodzenia i wam, i wszystkim Hondom, bawcie się. My jedziemy jako literka A.
Dziękujemy, będziemy na pewno się dobrze bawić.
Cześć. 4 OS-y za nami, wam się udało przejechać 3. No to zatem pytanie do Filipa, jak się jechało na tych trzech?
Bardzo przyjemnie się jechało. Co prawda jest to mój pierwszy występ na prawej stronie samochodu, ale myślę, że jeszcze się spotkamy. Nie raz i nie dwa.
No a coś cię zaskoczyło pozytywnie, negatywnie, tego się spodziewałeś?
Spodziewałem się tego, ale jak dla mnie największe zaskoczenie to jest pogoda, bo nie sądziłem, że aż takie opady śniegu będą i prawdę mówiąc myślałem, że trochę deszczyku popada i to będzie na tyle.
No teraz już te odcinki się robią bardziej wodniste, asfalt mokry. No jak Markowi się jechało?
Nie no, w tych rejonach zawsze się jeździ bardzo dobrze. Mamy bardzo dużo śniegu, więc jesteśmy na prawdziwej zimówce. No, mamy prawdziwy zimowy rajd, co w Polsce jest rzadkością, a dzięki tutaj Walim rajdowy udało nam się stanąć na starcie tak świetnego rajdu. Do zobaczenia na kolejnych dwóch odcinkach specjalnych.
To siadajcie, uruchamiajcie, zobaczymy jak ruszacie i my zaraz śmigamy za Sierrą.
No i tak jak widzicie, chłopaki wyruszają na ostatnie dwa odcinki specjalne z 6 zaplanowanych na dzisiaj.
Dobrze?
Jarka mam na pokładzie. Jarek mówi wam cześć.
Cześć wszystkim.
Jarek dowodzi całą brygadą aut funkcyjnych, dba o porządek. Powiedz, Jarek, parę słów, jak to dzisiaj się to nam odbyło.
No jeszcze się odbywa tak naprawdę, jesteśmy przed ostatnim odcinkiem specjalnym. Na chwilę obecną autka funkcyjne robią mega, mega robotę. Ostrzegają kibiców, pobudzają sędziów, sygnalizują światłami i dźwiękami, że wjeżdżamy na OS. No jest to niezbędne po to właśnie, żeby cały odcinek przebiegł później prawidłowo, po to, żeby zawodnicy mogli już jechać po jakby w pełni zabezpieczonym odcinku.
Tak.
Bardzo serdecznie pozdrawiam widzów Majstra, zapraszam serdecznie do polubienia tego wszystkiego, co on robi, tego wszystkiego, co nagrywa, bo robi świetną robotę. A ja Ci dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, że przyjechałeś do nas i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Także jeszcze jeden OS. Dzięki, Jarek.
Jeszcze jeden OS. Hej, trzymajcie się.
No, dasz znak, to jadę.
Dobra.
Szykana od lewej. I dwa bałwanki.
Bałwan, dwa bałwanki. O, zderzak. Dobra. Dawaj na.
No i zderzaczek od Seicento mamy do sprzedania. To od Sportinga w limitowanej wersji.
Będziemy teraz szukać czerwonego.
Żółty.
No tutaj ten prawy niewidoczny Marka jest faktycznie niewidoczny i to już tak w ogóle.
No teraz to jest w ogóle niewidoczne.
Meta lotna. No tej mety to nie widać, nie? To tak no, na 100 metrów.
No to już mamy metę stop.
Na 100 metrów do przodu.
Kończymy. O, pomyliłem te. O, Waldek jest. Dziękujemy. To Waldziu, wieziemy.
Dziękujemy za współpracę.
Zderzak wieziemy.
Tak, tak. Zderzak od Clio.
Tak, tu ludzi ci zwieźliśmy też od tego Clio. Zderzak od Seicenta wieziemy.
Aha, aha.
No.
A od Seicenta, od Clio nie było zderzaka? Czarnego?
Od Clio nie widzieli, nie dali nam, nie?
Nie? Dobra.
Ale ludzi ci zwieźliśmy do Walimia, jeszcze daliśmy radę, nie?
Dobra, to dziękuję bardzo.
Także jedziemy na ten serwis i z Jarkiem pogadaliśmy tu w środku, także.
Super. Pobawili się?
Proste, że tak. Także co, z odcinka to by było tyle, tak, widziałem.
Nawet pani policjantka pomachała, tak. Skończyliśmy odcinek, jedziemy na serwis.
I tam się zobaczymy już poza samochodem najpewniej.
No, o ile zdołamy w tej mgle <laughs> odnaleźć serwis.
Damy radę, o mój Boże.
Dobrnęliśmy do mety rajdu. Tu jakiś zawodnik nie przejął się tym, że mu odpadł przedni zderzak, popędził dalej. Jesteśmy pod Domem Kultury w Walimiu. Tu Mateusz wam pokaże. Sztolnie walimskie kilometr stąd. Zamek Grodno 8 kilometrów stąd. Oddamy ten zderzak. GMC spisało się na medal. Warunki były bardzo zmienne. Skończyło się lepszą przyczepnością, ale dużą mgłą. Zaczęło się takimi obfitymi opadami śniegu, jak sami widzieliście. Spotkaliśmy fajnych, ciekawych ludzi, fajnych kibiców. No musimy poczekać jeszcze na Marka.
No, ja bardzo dziękuję organizatorom, grupie Walim Rajdowy na czele z Jarkiem Dyszkiewiczem, z Waldkiem Kołodziejem i z całą resztą. Nie będę tutaj wszystkich wymieniał, nie chciałbym nikogo pominąć. Dziękuję ekipie KME i LPG Majstrowi za świetne ujęcia, za świetny materiał, za to, że upamiętnili ten świetny rajd. Dziękuję naszemu głównemu bohaterowi Filipowi, którego tutaj z nami nie ma, ale który wylicytował przejazd na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy za bardzo pokaźną kwotę. I dziękuję wszystkim kibicom, którzy tutaj w tak licznym gronie dotarli na patelnie walimskie. Niestraszny był i mróz, niestraszny śnieg, super owacje.
Super było się z wami zobaczyć i do zobaczenia następnym razem.
Czy w Sierrze chyba nie było słychać tych owacji, ale ja w GMC cichutko mam w środku, to słyszałem, także dziękuję i do zobaczenia na następnym rajdzie.